Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Elizabeth Taylor i James Dean to dwa nazwiska, które stały się synonimami legendy Hollywood. Oboje byli gwiazdami o wielkim wpływie, nie tylko dzięki swoim talentom, ale także z powodu burzliwego, tajemniczego i złożonego życia. Choć ich kariery i życia nie miały oficjalnego związku, poprzez głębokie spotkania i rozmowy Elizabeth Taylor stała się jedyną towarzyszką, która potrafiła zrozumieć najciemniejsze sekrety życia Jamesa Deana. Dwie legendy, jedna epoka. Elizabeth Taylor, jedna z najbardziej ikonicznych aktorek w historii Hollywood, urodziła się w Londynie 27 lutego 1932 roku w rodzinie amerykańskiej. Jej rodzina przeniosła się do Stanów Zjednoczonych, gdy Elizabeth była bardzo mała, i to tam rozpoczęła swoją niezwykłą karierę w świecie rozrywki. Swoją debiutancką rolę odegrała w wieku 9 lat w filmie There's One Born Every Minute. Ale to rola w National Velvet naprawdę wprowadziła ją na światło dzienne. Jako nastolatka jej oszałamiająca uroda, fioletowe oczy i niezaprzeczalna obecność na ekranie przyciągnęły publiczność, a ona szybko stała się jedną z najbardziej uwielbianych dziecięcych gwiazd Hollywood. Przez całe życie Elizabeth Taylor stała się synonimem piękna i talentu. Była o wiele więcej niż tylko ładną twarzą. Była potężną aktorką, która zdobyła dwa Oscary za najlepszą aktorkę, jeden za rolę w Butterfield Ocean i drugi za Kto się boi Virginii Woolf. Jednak nie tylko jej talent aktorski ugruntował jej status legendy Hollywood. Elizabeth była prawdziwym symbolem glamour i elegancji, znana z luksusowego stylu życia, ekskluzywnych upodobań oraz osobistych zmagań. Jej burzliwe romanse i małżeństwa były szeroko relacjonowane i często przyćmiewa jej osiągnięcia zawodowe. Taylor wyszła za mąż 8 razy, za 7 mężów, z których najsłynniejszym był Richard Burton, z którym miała intensywną, pełną pasji i często burzliwą relację, która fascynowała publiczność. Pomimo licznych wyzwań, w tym walki z uzależnieniem, problemów zdrowotnych oraz presji ze strony mediów, Elizabeth Taylor pozostała osobą odporną. Jej odwaga w dzieleniu się swoimi osobistymi zmaganiami, szczególnie walką z chorobą oraz zaangażowaniem na rzecz takich spraw jak świadomość HIV i AIDS, podkreślała jej siłę charakteru. Taylor stała się również znana z pracy charytatywnej później w swoim życiu, będąc zagorzałą obrończynią osób dotkniętych kryzysem AIDS. W wielu aspektach przerosła rolę filmowej gwiazdy, stając się światową ikoną, czczoną nie tylko za swoje piękno i talent, ale także za odwagę i zaangażowanie w działania mające na celu zmianę świata. James Dean, urodzony 8 lutego 1931 roku w Marion w Indianie, był kolejną kultową postacią, której dziedzictwo trwa do dziś, mimo że jego życie tragicznie się skończyło.
W odróżnieniu od Elizabeth Taylor, Dean miał krótką, ale niezwykle wpływową karierę w Hollywood, jednak jego wpływ na kulturę pop i przemysł filmowy jest nieprzeliczalny. Jego edukacja była naznaczona utratą matki w młodym wieku, wydarzenie, które głęboko ukształtowało jego osobowość i sposób, w jaki podchodził do swojej sztuki. Po uczęszczaniu do szkoły teatralnej w Nowym Jorku, Dean osiedlił się w Kalifornii na początku lat 50., szybko zdobywając reputację dzięki swoim intensywnym i mrocznym występom, które głęboko rezonowały z publicznością. Rola, która zapoczątkowała karierę Jamesa Deana, pojawiła się w 1955 roku w filmie East of Eden, w którym wcielił się w buntownika Cal Traska, postać, która odzwierciedlała zmagania pokolenia młodych ludzi walczących z własnymi pragnieniami i frustracjami oraz oczekiwaniami społeczeństwa. Jego interpretacja tej postaci przyniosła mu nominację do Oscara za najlepszą rolę męską, co uczyniło go pierwszym aktorem, który otrzymał takie wyróżnienie pośmiertnie. W tym samym roku Dean zagrał w rewolucyjnym filmie Rebel Without a Cause, który ugruntował jego status jako symbolu buntu i niepokoju młodzieżowego. Jego rola Jima Starka, zagubionego nastolatka, który boryka się z presją ze strony rodziców, społeczeństwa i własnej tożsamości, stała się emblematyczna dla kontrkultury młodzieżowej lat 50. Trzeci i ostatni film Deana, Giant, jeszcze bardziej umocnił jego status wielkiego talentu Hollywood, a jego występ u boku legend takich jak Elizabeth Taylor i Rock Hudson pokazał, że potrafił stanąć wśród największych. Niestety kariera Jamesa Deana była krótka. 30 września 1955 roku Dean zginął w wypadku samochodowym w wieku 24 lat, prowadząc swoją Porsche 550 Spyder. Jego przedwczesna śmierć tylko dodaje tajemniczości do jego postaci, a on stał się symbolem tragicznego i niewykorzystanego potencjału młodej gwiazdy, której życie i kariera zostały nagle przerwane. Pomimo krótkiego okresu w Hollywood, James Dean pozostawił po sobie dziedzictwo o ogromnym znaczeniu kulturowym. Jego role poruszały tematy zmagania młodzieży oraz powszechnej chęci wolności i wyrażania siebie. Stał się punktem odniesienia kulturowego, wpływając na pokolenia aktorów i reżyserów, którzy starali się uchwycić surowe emocje i intensywność, jakie wnosi na ekran. Tragiczny koniec Deana jedynie zwiększył jego legendę, a jego wizerunek buntownika bez powodu przetrwał do dziś.
Choć Elizabeth Taylor i James Dean pochodzili z różnych środowisk i mieli zupełnie różne ścieżki kariery, ich drogi skrzyżowały się w Hollywood. Oboje byli kluczowymi postaciami przemysłu rozrywkowego lat 50., a mimo że ich postacie na ekranie były diametralnie różne, dzielili głębokie, często milczące zrozumienie dla sławy, osobistych zmagań i złożoności życia na świeczniku. Piękno i talent Elizabeth idealnie wpasowały się w glamurowy świat Hollywood, podczas gdy enigmatyczna aura i surowość Jamesa czyniły go symbolem młodzieżowego buntu tamtych czasów. Relacja między Elizabeth Taylor a Jamesem Deanem rozpoczęła się w połowie lat 50. podczas kręcenia filmu Giant w reżyserii George'a Stevensona. Film ten zgromadził niektóre z największych gwiazd Hollywood, w tym Rocka Hudsona, Elizabeth Taylor oraz młodego aktora Jamesa Deana. Osadzony w rozległych krajobrazach Teksasu, Giant był epicką opowieścią o bogactwie, władzy i dynamice rodzinnej. James Dean został wybrany do roli Jett Rinka, postaci napędzanej ambicją, zazdrością oraz niespełnioną miłością. Jego występ jako Jett Rink, intensywny, zagubiony i emocjonalnie złożony, był później uważany za jeden z jego najbardziej ikonicznych ról. Mimo że Elizabeth Taylor i James Dean mieli bardzo różne temperamenty, ich połączenie na planie Giant było natychmiastowe. Taylor, już wówczas ikoną Hollywood, była znana ze swojej glamourowej obecności większej niż życie. Z drugiej strony Dean był młodym, tajemniczym i mrocznym aktorem, który zaczynał zdobywać uznanie w Hollywood. Pomimo różnic w osobowości, obie gwiazdy znalazły pocieszenie w swoim towarzystwie. Elizabeth Taylor, znana z otwartości i emocjonalności, stała się powierniczką Deana, który mimo że był czarujący i pasjonujący, często zmagał się z wewnętrznymi demonami. Dean, który w młodym wieku doświadczył wielu cierpień i strat, nie był osobą, która potrafiła się łatwo otworzyć przed innymi. Zmagał się z chaotyczną tożsamością i karierą, a gdy borykał się z presją sławy, często wycofywał się do własnego świata. Z kolei Taylor miała głębokie zrozumienie ciężaru sławy i publicznego osądu, z którymi zmagała się od najmłodszych lat. Osobiste trudności i skomplikowane relacje Taylor dawały jej wgląd w wewnętrzne zmagania, przez które Dean często przechodził. Obaj aktorzy spędzali wiele godzin razem, czy to w milczeniu na planie, czy podczas późnych rozmów w nocy, z dala od ciekawskich spojrzeń mediów. Ich prywatne rozmowy pozwalały im połączyć się na głębszym poziomie, wykraczającym poza grane przez nich role. James Dean był często opisywany jako osoba głęboko samotna. Nawet w towarzystwie ludzi. Jego relacje były napięte, a krótkie życie było naznaczone osobistymi zmaganiami.
Taylor, która sama znała samotność pomimo sławy, rozumiała złożoność jego emocji. Przyjaźń Taylor z Deanem była jedną z nielicznych relacji, które przełamały bariery, które wokół siebie zbudował. Podczas gdy inni mogli być oczarowani jego mroczną, tajemniczą osobowością, Taylor widziała poza to i dostrzegała w nim ukrytą wrażliwość. Dean z kolei doceniał jej ciepło i to, jak szczerze się o niego troszczyła. Nie była po prostu kolejną postacią Hollywood. Była kimś, kto potrafił dostrzec prawdziwego niego. Ich połączenie wychodziło poza powierzchowność ich publicznych wizerunków. Dla Deana Taylor reprezentowała osobę, która nie tylko rozumiała jego cierpienie, ale także oferowała mu poczucie komfortu i stabilności. Podczas kręcenia Giant były momenty, w których zmagania Deana stawały się wyraźne. Relacje z planu wskazują, że często wycofywał się od reszty ekipy, nie potrafiąc łatwo wchodzić w interakcje z innymi na tym samym poziomie. Jednak Taylor starała się przełamać jego izolację. Ich rozmowy często koncentrowały się na głębszych tematach, a Taylor zachęcała Deana do mówienia o swoich emocjach, lękach i pragnieniach. Te rozmowy, późne w nocy, stały się ważną częścią ich rozwijającej się przyjaźni, gdzie Dean mógł wyrażać się bez obawy o osąd. Taylor, która sama doświadczyła wielu trudności życiowych, była w stanie z empatią słuchać i oferować Deanowi wsparcie, jakiego rzadko doświadczał od innych. Więź między Taylor a Deanem rosła w miarę postępu kręcenia filmu. Mimo że Dean był często postrzegany jako buntownik, ktoś, kto łamał konwencję Hollywood, Taylor rozumiała presję, pod którą się znajdował. Widziała wpływ, jaki sława miała na niego oraz emocjonalną wagę jego zmagań. Taylor sama nie była obca publicznemu osądowi. Jej życie osobiste często znajdowało się na pierwszych stronach gazet, a jej małżeństwa i relacje były stale na czołowej pozycji medialnej. W pewnym sensie oboje byli więźniami swojej sławy, ale znaleźli w sobie nawzajem przestrzeń, aby być prawdziwi i wrażliwi. Kiedy film zakończono w 1956 roku, ich przyjaźń zakwitła w głęboką i znaczącą więź. Choć ich relacja nigdy nie miała charakteru romantycznego, opierała się na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i wspólnych doświadczeniach. Dean, który często czuł się outsiderem w Hollywood, znalazł pocieszenie w świadomości, że jest ktoś, kto naprawdę go rozumie. Taylor, która widziała wielu ludzi w swoim życiu, znalazła w Deanowym duszę podobną osobę, która mogła zrozumieć złożoności jej własnej egzystencji. Dzieciństwo Jamesa Deana naznaczone było głęboką stratą, samotnością i emocjonalnymi bliznami porzucenia. Życie Deana zmieniło się tragicznie, gdy miał zaledwie 9 lat. Jego matka, Mildred, która była jego kotwicą, zmarła na raka. Ta strata go złamała, ponieważ Mildred była nie tylko jego główną opiekunką, ale także osobą, z którą był najbliżej.
Zaśpiewała w nim pierwsze zainteresowania, zachęcała do artystyczności i oferowała miłość, która dawała mu poczucie bezpieczeństwa. Jej śmierć pozostawiła pustkę, której nic nie mogło wypełnić. Po śmierci Mildred życie Jamesa nabrało innego trudnego kierunku. Jego ojciec, Winton, miał trudności z radzeniem sobie ze swoim cierpieniem i zdecydował się wysłać Jamesa do domu stryja i ciotki w Fairmount w Indianie. Ta decyzja stworzyła głęboką przepaść między ojcem a synem. Przepaść, która nigdy się całkowicie nie zamknęła. Zamiast zapewnić mu wsparcie i pocieszenie, jakiego James desperacko potrzebował, Winton wybrał dystans, pozostawiając młodego syna, aby czuł się jeszcze bardziej porzucony i odizolowany. Dla Jamesa wydawało się to ostatecznym odrzuceniem. Po stracie matki miał teraz poczucie, że także ojciec go porzucił. Te wczesne rany stworzyły podstawy dla nieufności i emocjonalnego dystansu, które miały wpłynąć na jego życie do końca. Mieszkanie z wujkiem i ciotką przyniosło pewną stabilność, ale nie mogło zastąpić straty, jaką miał. W Fairmount James miał trudności z dostosowaniem się, czując się nieustannie jak obcy. Chociaż bliscy ofiarowali mu kochający dom, nie mogli wypełnić emocjonalnej pustki pozostawionej przez jego rodziców. James stał się zamknięty w sobie, stając się introspektywnym i samotnym dzieckiem. Swoje emocje przekładał na sztukę, znajdując pocieszenie w rysunku i muzyce, co pozwalało mu przetworzyć swoje uczucia w sposób, którego słowa nie mogły wyrazić. Jednak uczucie porzucenia, jakie czuł w rodzinie, pozostawiło go z niepewnością i uporczywym poczuciem niedoskonałości, które nosił przez długi czas w dorosłym życiu. Jednym z najsmutniejszych aspektów dzieciństwa Deana była traumatyczna sytuacja związana z pastorem z jego społeczności. Według Elizabeth Taylor, z którą Dean dzielił niektóre z najgłębszych sekretów, był ofiarą niewłaściwego zachowania ze strony tej postaci autorytetu. To wydarzenie pozostawiło w nim trwały ślad, tworząc dodatkową warstwę traumy, którą nosił w milczeniu. Dla Deana to zdarzenie było czymś, o czym nie potrafił otwarcie mówić z kimkolwiek, co tylko pogłębiło jego poczucie izolacji i nieufności. Zdrada ze strony kogoś, kto był w pozycji autorytetu, zniszczyła wszelkie resztki poczucia bezpieczeństwa, które mu pozostało, a emocjonalny wpływ tego doświadczenia stał się czymś, co walczył, by przezwyciężyć. Nie potrafiąc dzielić się swoimi bolesnymi doświadczeniami, Dean nauczył się maskować swój ból za pomocą enigmatycznej osobowości, często używając buntu i intensywności jako tarczy do ukrywania swojej wrażliwości. Ból jednak nigdy nie był daleko od powierzchni. W miarę dorastania, nierozwiązane traumy z dzieciństwa Deana manifestowały się w jego relacjach i podejściu do życia.
Miał trudności z dopuszczeniem ludzi do siebie, często trzymając ich na dystans, ze strachu przed ponownym zranieniem lub porzuceniem. Ta ukryta trauma nadawała głębi jego grze aktorskiej, ponieważ potrafił sięgać do prawdziwych uczuć osamotnienia, straty i pragnienia, emocji, które publiczność znajdowała fascynującymi i głęboko zrozumiałymi. Jednym z większych wglądów, które Elizabeth Taylor podzieliła na temat Jamesa Deana, były jego relacje osobiste i jego tożsamość. Chociaż Dean miał romantyczne relacje z wieloma kobietami, nigdy otwarcie o tym nie mówił. Taylor, która była bardzo blisko Deana w ostatnich latach jego życia, ujawniła, że Dean miał płynne podejście do miłości i relacji, co różniło się od publicznego wizerunku, jaki miał. James Dean opierał się etykietom i zawsze starał się żyć autentycznie, wolnym od społecznych ograniczeń. Taylor zauważyła, że Dean nie chciał być zamknięty w określonych oczekiwaniach emocjonalnych, wierząc, że miłość jest emocją wolną i bez ograniczeń. Cenił sobie połączenia z ludźmi w zależności od tego, kim są, niezależnie od ich płci. A to poczucie wolności czyniło go symbolem młodzieżowego buntu. Jednak z powodu norm społecznych tamtego czasu, Dean postanowił zachować ten aspekt swojej osobowości w tajemnicy. Poza bliską przyjaźnią z Elizabeth Taylor, Dean miał znaczące relacje z innymi znanymi postaciami przemysłu rozrywkowego. Jednym z jego bliskich przyjaciół był Rogers Brackett, szanowany producent. Chociaż ich więzi nie miały ścisłe romantycznego charakteru, Brackett odegrał ważną rolę w karierze Deana, oferując mu porady i wsparcie w trudnych czasach. Ponadto scenarzysta hollywoodzki William Bast, także bliski przyjaciel, zauważył, że Dean był wrażliwy i miał złożone relacje. Inny długoletni przyjaciel, James Bella, zauważył, że Dean nie był skłonny do angażowania się w długoterminowe relacje i wolał podejście otwarte i bez ograniczeń do miłości. James Dean zawsze dążył do poczucia wolności w swoich relacjach, stylu życia wolnym od społecznych oczekiwań. Unikał etykiet, wolał żyć na własnych warunkach. Dean wierzył, że miłość nie jest sztywnym pojęciem, ale emocją otwartą i ewoluującą, niedefiniowaną przez płeć ani inne granice. To poczucie niezależności czyniło go ikoną dla młodzieży buntowniczej lat 50., pokolenia poszukującego wolności, pragnącego prawdy w swoich relacjach i przyjmującego swoje autentyczne emocje. Choć często spekulowano i dyskutowano na temat życia prywatnego Deana, bliscy przyjaciele, tacy jak Elizabeth Taylor, nieustannie podkreślali, że był osobą z głębokimi emocjami, której nie można łatwo zdefiniować. Taylor postrzegała go jako osobę prywatną, kogoś, kto ceni swoją niezależność i szukał autentyczności we wszystkich aspektach swojego życia.
30 września 1955 roku życie Jamesa Deana tragicznie zakończyło się w wyniku śmiertelnego wypadku samochodowego, co było wstrząsającym końcem dla wschodzącej gwiazdy Hollywood. Dean miał zaledwie 24 lata, mając całe życie i karierę przed sobą, gdy zderzył się z innym samochodem na odosobnionej drodze w Kalifornii. Znany z zamiłowania do adrenaliny, Dean pasjonował się wyścigami samochodowymi, a w tym feralnym dniu zmierzał na wydarzenie wyścigowe do Salinas w Kalifornii. W towarzystwie swojego mechanika, Rolfa Wüthericha, Dean prowadził Porsche 550 Spyder, znane jako Little Bastard, które stało się symbolem jego tragicznych i buntowniczych końców. Szczegóły wypadku były poruszające. Dean, który kilka godzin wcześniej został ukarany za przekroczenie prędkości, jechał z dużą prędkością, gdy Ford Tudor, prowadzony przez młodego studenta, próbował skręcić w lewo na skrzyżowaniu, uderzając w samochód Deana. Impuls był tak silny, że lekkie Porsche Deana zostało wyrzucone do rowu, zabijając go na miejscu. Podczas gdy Wütherich przeżył z poważnymi obrażeniami, Dean został uznany za zmarłego po przybyciu do szpitala. Jego ciało zostało poważnie uszkodzone w wyniku brutalnego zderzenia. Jego śmierć oznaczała koniec jednej z najjaśniejszych wschodzących gwiazd Hollywood, pozostawiając niezatarte piętno w przemyśle filmowym i kulturze popularnej. Śmierć Jamesa Deana wstrząsnęła Hollywood i jego fanami na całym świecie. Młody aktor, który oczarował widzów swoimi surowymi i emocjonalnymi występami w East of Eden i Rebel Without a Cause, stał się głosem młodzieży rozczarowanej i niespokojnej lat 50. Jego tragiczna śmierć tylko wzmocniła jego wizerunek jako symbolu buntu młodzieżowego, pozostawiając fanów i krytyków z pytaniem, jakim wpływem mógłby jeszcze mieć na kino. Przedwczesna śmierć Deana uczyniła go natychmiastową ikoną, a jego wizerunek stał się synonimem utraconego potencjału młodej, niedocenionej gwiazdy, którą tak często wcielał się na ekranie. Elizabeth Taylor często wspominała go z wielką sympatią. Opisywała go jako wrażliwą duszę, autentycznego przyjaciela i kogoś, kto zmagał się z własnymi wewnętrznymi mękami. Dla Taylor brak Deana był głęboko odczuwalny, nie tylko jako utrata przyjaciela, ale także kogoś, kogo uważała za niezastąpionego. Wierzyła, że Dean był unikalną postacią w kinie, posiadającą rzadką kombinację wrażliwości i intensywności, która mogła fascynować widzów. Dla Taylor i wielu innych James Dean to nie był tylko aktor, to była legenda i wieczny symbol pokolenia dążącego do zmiany i autentyczności. Jego przedstawienie borykającej się młodzieży, pełnej złości, pragnienia i chęci wyzwolenia się z oczekiwań społecznych, wciąż odzwierciedla ponadczasową walkę o tożsamość i wolność.
Wizerunek Deana, jego ikoniczna i mroczna twarz, potargane włosy, skórzana kurtka i papieros w dłoni pozostaje jednym z najbardziej trwałych symboli złotej ery Hollywood. Jego życie, mimo że krótkie, stało się świadectwem potęgi kina w uchwyceniu ludzkiej kondycji, a jego przedwczesna śmierć uwieczniła go jako tragicznego bohatera wielkiego ekranu. W ten sposób ujawniamy jedną z mniej znanych historii życia Jamesa Deana, odkrywając mroczne sekrety, które tylko Elizabeth Taylor mogła naprawdę zrozumieć. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że taka legendarna gwiazda jak Dean zmaga się z tak skrytym cierpieniem? Jakie są twoje przemyślenia na temat połączenia między tymi dwiema ikonami? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Nie zapomnij kliknąć lubię to i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii o legendach Hollywood. Dziękuję za oglądanie.